Siemanko. Mała aktualizacja tego, co robię. Wziąłem się za czyszczenie hydropaku. To już prawie ostatnie rzeczy do malowania. Na razie z broną nie mam jak wyjechać, ponieważ jest błoto. Jest pomalowana nakryta. Teraz się biorę za hydropak. Wczoraj trochę czyściłem i dzisiaj czyszczę. I tak, zauważyłem, że jest pęknięcie w hydropaku w takim miejscu trudno dostępnym, także go dlatego porozkręcałem. Zaraz sobie go położę na stół. Będę tam fazował i pospawam. Dobrze to zauważyłem. Zastanawiam jeszcze się nad tym, czy wzmacniać, czy nie, bo mogę jakiś tam płaskownik dołożyć do tego, ale trochę estetycznie by to straciło, ale nieważne z tym. No nie, nie wygląda to na świeże pęknięcie, raczej jakieś stare i to tak jeździło z tym siewnikiem. Dobrze, że zauważyłem to teraz, jak sobie to wszystko tak po kolei naprawiam, bo tak to wychodzi, że czyszczę i nowe rzeczy wychodzą. Wczoraj tam siłownik wam pokażę. Wyciągnąłem też z tej obudowy i zauważyłem, że jest luz na siłowniku delikatny, także kupiłem dzisiaj nowe tulejki. Tamte powybijałem, one jak się je wbije, będą ciaśniej. Ale jeszcze to z siłownika tak. Tutaj coś, coś nie coś ponaspawywałem tam, gdzie było wyrobione, tak, bo tutaj dużo już chodziło, także tu już się powyrabiało. Trochę pospawałem, żeby no wszystkie te luzy niwelować. To jeszcze będę poprawiał to czyszczenie. Tak już wczoraj na koniec robiłem. Także średnio. Wszystko porozkręcane, lepiej jest wyczyścić. No i tej rdzy nie będzie, tak? Po co ma robić wżery i osłabiać. Pokażę wam, gdzie te tulejki będą. One są... No nie było problemu, żeby kupić, tylko są trochę za długie. Trzeba będzie je wbić i obciąć, albo sobie zmierzyć. Stara. Tam wałek przy siłowniku mierzyłem, to w miarę w porządku. Tak? Te są takie zaciskowe. Tak wygląda stara. No widać, że już troszeczkę. Nie wiem, co będą te nowe warte, ale tutaj jest smarowanie, także nie ma problemu. Wbije się. Nie chcę ono lekko wejść, także wbije się, ściśnie się i będzie git.
Będzie troszeczkę, ono jest, nie wiem, trzeba dwadzieścia siedem, ono jest ponad chyba trzydzieści. Kilka milimetrów trzeba będzie obciąć, bo nie dają się wybić tam na zewnątrz, bo jest próg. Ale to jeszcze pójdzie do czyszczenia. Nie miałem tego w planie, ale rozkręcać, ale jak zobaczyłem, że tu jest luz, no to po co ma tam na siłowniku być? No tak gołym okiem widać, że no jest lekka różnica. Jest cięższe. Zależy, którą stronę ubrało. I tak z wysokości też. No niewiele, ale trzeba będzie trochę obciąć. No i chciałbym to skończyć dzisiaj czyszczenie, tylko jeszcze mi wał rurowy tam został do czyszczenia. To więcej tam jest roboty, jego tam w dwóch miejscach trzeba naprostować. I tak, już długo to robię, ale jak widzicie, za każdym razem jakaś robota nowa dochodzi. Wczoraj też trochę tu pospawałem, to naprawia się od razu pewne rzeczy. Ważne, że to zauważyłem, to już będę spokojniejszy, że to pochodzi. A może wam pokażę. Nakryłem, ale to tak na chwilę. Z tej, z tej roboty jestem zadowolony, tak? Którą wykonałem. Poszły wszystkie nowe łożyska. I tak, wcześniej można było kręcić, teraz jest wszystko spasowane, ciasno. Ten wałek wychodzi tutaj na siewnik. Ten jest napędowy. Tutaj z góry na dół to przeniesienie napędu, luz był, ale po wymianie łożysk elegancko wszystko. Tutaj też łożyska wszystkie powymieniane, że luzu nie ma. Tutaj też jak się bierze za któryś ząb, także luzu nie ma, ponieważ na dole nowe łożysko, na górze nowe łożysko, w piastach, czy w górnej, czy w dolnej, według potrzeb jest naspawane. No wiadomo, że jak już są tutaj te koła zębate w środku używane, to tutaj troszkę może mieć luzu, ale jak się łapie za jeden i rusza się, to cała się rusza. Ale ciężko jest pokręcić. Mam nadzieję, że wszystko dobrze poustawiane. Zamieniliśmy dwie zębatki, bo tak, na środku jest największe obciążenie, ponieważ jest napęd. Ta jest bardzo ciężko. Tutaj waliliśmy młotem, żeby ją nabić, nie wiem, może już ktoś przerabiał. Także jest spasowane, ale te dwie następne z lewej strony, za duży tutaj był luz, bo one odbierają i przekazują dalej. Także, ale tu już z całymi, właśnie z tymi zębami, wałkami. Całe te zostały dwa przeniesione na koniec, a całe te komplety z zębatkami wszystkim przeniesione tutaj bliżej. I jest ciasno i tam też lepiej pasuje.
Także no nie powinno się może z-, za-, zamieniać. Wszystko sobie podpisywałem. Czy górę, czy dół, zębatki, każda była podpisywana, żeby założyć tak, jak było wcześniej, ale jak tutaj założyliśmy, za duży luz był. No jednak tutaj jest duże obciążenie i daliśmy to na koniec. Mam nadzieję, że to dłużej pochodzi, będzie lepiej, zęby niezmieniane, tak jak kupiliśmy, takie są. Ile centymetrów to nawet nie mierzyłem, ale tak, no ciasno. Wcześniej to się kręciło leciutko. Teraz jest spasowane. Kiedy się włączę, trochę mi się zakurzyła. To nic, ona będzie zakurzona, nie będzie takiego efektu. No ale lepiej tutaj robić w garażu jak na dworze, ponieważ jest błoto. Starałem się czyścić w garażu albo w drugim pomieszczeniu. No ale dzisiaj mamy takie warunki, więc robię w garażu. Palę w piecu, żeby metal mi się tutaj trochę ocieplił. To może jak skończę to czyścić, to jeszcze bym dzisiaj sobie pomalował. I już byłoby fajnie, bliżej końca coraz.
I won't cry for you. I won't crucify the things you do. I won't cry for you. So when you gonna stay by, maybe I'll dance, dance with my hands, hands above my head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance with my hands, hands above my head, hands together, forgive him before he's dead. Above my head, head, like Jesus said, I'm gonna dance, dance with my hands, hands above my head, hands together, forgive him before he's dead. 'Cause I won't cry for you. I won't crucify the things you do. I won't cry for you. So when you're gonna stay by, maybe I'll dance, dance with my hands, hands above my head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance with my hands, hands above my head, hands together, forgive him before he's dead.
'Cause I won't cry for you. I won't crucify the things you do. I won't cry for you. When you're gonna stay like maybe I'll dance, dance with my hands, hands above my head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance with my hands, hands above my head, dance together, forgive him before he's dead. I'll dance, dance with my hands, hands above my head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance with my hands, hands above my head, dance together, forgive him before he's dead.
Na dzisiaj to już koniec malowania, jest już późna godzina. Nie będę czekał, aż wyschnie ta strona, żeby móc pomalować z drugiej strony. Także dzięki za oglądanie. Hej!